Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z tematem, z filmem dotyczącym tematu, który dotyczy właściwie każdej z nas, każdej z dziewczyn, z kobiet, no mężczyzn pewnie <laughs> niekiedy też, ale głównie kobiet, które dbają o siebie, o swój wygląd, wizerunek. Chodzi tutaj, jak widzicie, o depilację różnych części twarzy. Słuchajcie, mi temat nie jest obcy i to nie jest tajemnicą, ja już niejednokrotnie o tym wspominałam, że gdybym ja porzuciła wszelkiego rodzaju instrumenty do depilacji, takie jak pensety, jak nitki, jak plasterki z woskami, to po tygodniu prawdopodobnie jakbym tu przyszła, wyglądałabym już jak takie małe czarne yeti. Dlatego, że ja gdzieś tam w przeszłości swojej, w drzewie genealogicznym mam pra, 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 pra którąś tam babcię, która nie była z pochodzenia Polką, dzięki niej yy, pewnie trochę mi się udało urody uszczypnąć, yy, też tych yy, gęstych, dość długich, yy, no długich przez zapuszczanie włosów, yy, gęstych brwi, długich rzęs i, i P K S-ów, słuchajcie, schodzących aż tutaj. No to fajnie, tylko nie fajnie, że trzeba to w dwudziestym pierwszym wieku jeszcze jakoś ujarzmić. Ja wspominałam Wam przy okazji filmu o moich brwiach, że gdybym nie wyrywała w ogóle włosków od góry, to moje brwi pojedyncze, taki meszek kończyłby się gdzieś tutaj. Natomiast tu na dole brwi schodziłyby mniej więcej do załamania powieki, zrastałyby się też niemal w środku. Dodatkowo oczywiście, co nie jest wielką tajemnicą, regularnie, mniej więcej co tydzień w tej chwili muszę usuwać włoski z nadgórnej wargi. W tej chwili ich już nie ma dużo i to już są raczej takie znikome w miarę ilości, które też jestem w stanie na bieżąco gdzieś tam opanować pensetą. Mnie to też już w ogóle nie boli, to jest kwestia przyzwyczajenia i, i obycia się. No i zdarza mi się też wydepilować tutaj bok żuchwy, wyrwać te włoski, dlatego że one mi tutaj takim dość ciemnym meszkiem narastają i jeżeli nie jestem opalona i one nie są od słońca rozjaśnione, to jest to dość mm, widoczne. W związku z czym jestem zaznajomiona z produktami do em, depilacji, szczególnie z plasterkami do depilacji twarzy, które są e, na rynku. Także bardzo, bardzo zainteresowała mnie tutaj ta nowość marki Veet, dlatego że ja mam porównanie do innych produktów, szczególnie takich, które stosuję od lat. To są nowe plasterki, precyzyjne plasterki z woskiem do depilacji twarzy, przeznaczone dla skóry wrażliwej. Tutaj producent obiecuje gładkość do dwudziestu ośmiu dni. W zestawie jest dwanaście plasterków i dwie chusteczki. Tutaj na przebitkach teraz widzicie, co wchodzi w skład zestawu. I powiem Wam, że uważałam, że w tym temacie jakby nic nowego nie można wymyśleć, jednak to, co mnie najbardziej zaintrygowało, to oczywiście ta dwudziestoośmiodniowa gładkość, która, no nie oszukujmy się, też zależy od fazy wzrostu włosa, dlatego że nie wszystkie włoski w momencie depilacji są na wierzchu, niektóre dopiero wyjdą sobie za dzień lub dwa i wtedy powinny być wyrwane, ale ogólnie nie ma ich dużo na twarzy, więc być może jesteśmy w stanie uzyskać długą gładkość Ja używam oczywiście tego produktu, no halo, siłą rzeczy, więc od kilku dni powiem Wam, że doszukuję się włosków, jeszcze na razie ich specjalnie nie widać. Druga rzecz, która jest bardzo interesująca, to to, że aż dziewięćdziesiąt procent składu tego produktu jest naturalnego pochodzenia, więc super. Zawiera też masło shea, masło shea, jak wolicie, które, jak wiadomo, jest bardzo pielęgnujące, bardzo nawilżające, bardzo odżywcze dla naszej cery, więc nasza skóra no siłą rzeczy powinna zostać gładka. Oprócz tego, że będzie gładka w wyniku pozbycia się włosków, to powinna po prostu być gładka przez nawilżenie. Pierwsza rzecz już, która mnie mm, zaintrygowała po, po otwarciu opakowania, to to, że poszczególne plasterki są ze sobą połączone, um, tak jak chociażby um, plastry takie ochronne, tak mi się skojarzyło, opatrunkowe, i każdy z nich możemy um, oderwać w taki sposób. To, co musimy zrobić, to po prostu rozgrzać plasterki między rękami lub jak mamy teraz zimne dłonie, to możemy położyć na kaloryfer na chwilę. I tutaj już pierwszy plus dla tego produktu jest taki, że plastry, które używałam do tej pory, one łatwo można je było jakby przegrzać. Czyli one albo bardzo ciężko się rozrywały, tak hamowały, ten wosk nie był rozgrzany, albo łatwo było je do tego stopnia rozpuścić, że, że były, aż ten wosk był za rzadki, nie spełniał też swoich oczekiwań. To, co też jest fajnego, to tutaj są takie, jak widzicie, metki na końcu, które ułatwiają bardzo mm, zrywanie tego wosku. Ja takich plasterków używam głównie właśnie do depilacji nad górną wargą i tutaj e, bardzo rzadko, no ale zdarza mi się też tutaj na boku. Nie depiluję tym brwi, nie mam takiej potrzeby, to robię pensetą, więc wypowiem się jakby głównie, jeżeli chodzi o górną wargę. No naprawdę nie wierzyłam, że będzie różnica między produktami, które do tej pory używałam, bo jak mówię, uważałam, że nic nie da się ekstra wymyśleć. Otóż da się. Słuchajcie, ten wosk bardzo mocno chwyta włoski, a jakby nie tak mocno skórę, w przeciwieństwie do wosków, które używałam do tej pory, które potrafiły dać mi uczucie wręcz zerwanego naskórka, a niekoniecznie cokolwiek wyrwać. Ja y, używam takich produktów od lat, więc y, wiem dokładnie i pewnie Wy też wiecie, że taki plasterek naklejamy zgodnie ze wzrostem, wygładzamy zgodnie ze wzrostem włosków, wygładzamy, przytrzymujemy skórę, żeby była napięta i energicznym ruchem zrywamy do góry pod włos. Y, I naprawdę byłam w szoku, że właściwie w każdym miejscu wystarczy przyłożyć ten plasterek raz, żeby pozbyć się włosków. Do tej pory musiałam to robić nieraz kilkukrotnie, a jeszcze i tak na koniec musiałam pensetą dorywać, co mi tam e, pozostało. Przyznaję, że od e, użycia ich minęło już dobrych kilka dni. Myślę, że to będzie chyba dzisiaj szósty dzień, tak mi się wydaje, o ile dobrze liczę. I faktycznie jeszcze żadne włoski nowe się nie pojawiły, e, a przynajmniej żadne, które są widoczne i które trzeba by było wyrwać, więc z tego powodu jestem zadowolona. Nie wyszły mi też żadne krostki. Ja często po depilacji mam gdzieś tutaj przy ustach takie drobne bąbelki mi się robią od wyrwania, właśnie od ruszenia tego meszka włosa, który gdzieś tam może się zablokuje albo nie wiem, co się dzieje. No coś się dzieje, jakieś zapalenie meszków jest, że te wypryski wychodzą. Nie miałam też skóry podrażnionej. Czasem też mi się odcina tutaj, aż mam tak naskórek zerwany, że mam taki biały wąsik po prostu po, po depilacji, który pokazuje, że coś robiłam.
Także ja jestem bardzo zadowolona z tego produktu i mówię Wam szczerze, że przerzucam się na niego. Zresztą będziecie widziały w denkach i w innych filmach, że ja faktycznie tego produktu używam. To będzie najlepszy dowód na to. Polecam Wam wypróbowanie go, bo myślę, że jest to lepsza wersja wszystkiego, co jest na rynku dostępne, także naprawdę warto ten produkt wypróbować. Tak, i to wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, czy Wy już widziałyście e, tą nowość w sklepach, czy używacie produktów marki Veet. Chętnie poczytam i to wszystko na dziś. Do następnego razu, buziaki.